Niech igrzyska się zaczną.
O nie.
O nie.
Musimy się stąd wydostać.
No, to im nas zabije.
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Babka Creeper. Skaczę, jestem dobry w parkour.
Mówiłeś dopiero niedawno, że jest słaby. To jest chyba niemożliwe. Dobra, jak ciągle ktoś strzela.
Jestem dobry przecież.
A robisz 180? Czy jeszcze nie? Czyli jeszcze nie byłeś na 180.
Ale
Ja nie wiem, jak zrobić 180, bo 180 jest jakoś skomplikowana. Ja nigdy jej nie zrobiłem, a tu nagle.
ja zrobiłem
I to w połowie drogi. A to jest długie.
to dla porządek pracy. Nie uda się o ścianę. Jak się uda,
Początek jest najgorszy, te pilary, co nie? Tak łatwo o to się zahaczyć. Sami nawet nie czuję, jakbym o to się zahaczył.
nie strzelaj we mnie, proszę. To się
Dobra, ostatni skok pilarowy. Jak teraz dam rady, to będzie z górki. Dobra.
Tutaj jest. O, dobra.
Dalej robicie?
No, bo ty sam nawet pierwszego skoku nie przeskoczyłeś.
No, mówię wam po raz kolejny,
No nie! W tym samym miejscu!
panowie, posłuchajcie mnie.
Tak samo w tym samym miejscu.
Jeszcze 180.
Zahaczyłem mu ścianę. No nie zahaczyłem, nie doskoczyłem.
Nie, to 80. Nie.
<laughs>
Nie, kurwa,
O, teraz daję radę.
Nie. Nie.
jeszcze
Dobra.
Gdzie ten tam Barton?
I co teraz mam zrobić? A, chodź. Nadia.
Jakieś liście tam są, widzę.
Kurde. <laughs> Bardzo bym strzelał.
No nie, w tym samym miejscu spadłem co ty. Tam jest chyba najtrudniejszy skok. Nie chodzi o całego parkura, tylko
Spectator! Mam broń!
Jeszcze nikt nie uciekł stąd żywy!
Popytał!
To my będziemy pierwsi.
Jo, wydostałem się! Dobra, czekamy stąd.
Co?
Są to wody.
Niemożliwe!
Skaczmy do wody.
Szybko chodźcie.
Nic nie widzę.
I uciekajmy, zanim nas dorwie ten król.
No.
Jakiś dom.
Boże, Boże.
Dom wędkarza, Stacha.
Nie wiem.
Dużo ryb i wędka.
Też zabiję.
Darmowe itemki.
Chyba.
Ja wędkę biorę. Bo ja lubię.
To musi być jakaś wioska, jakiś dom, o co tu chodzi?
O, więcej domków.
O.
Ten tam parten tu rządzi?
Co to jest? Jakiś sekretny pokój.
To jest Stachy.
O, siema.
O tak.
O, podróżnicy nowi.
Ej, bo ja znalazłem jakąś skrzynię z diaksami.
Co was tutaj sprowadza w te strony?
Ej, chodźcie, zobaczcie.
Już idę.
Witam pana.
No dzień dobry.
Się podatki, 1000 złotych za
Co wy tutaj
O,
tysięcy ja.
robicie?
witam.
Słyszałem dużo krzyków z więzienia. Myślałem, że nowych podróżników porywa Dumbarden. Ajajaj. Z nim to zawsze
No tak
No tak było.
tak było.
było.
Kiedyś jeszcze był osadnikiem. Tak jak my. Pracował z nami. Żmudną robotę miał bardzo. Ciężko, ale no tak każdy miał.
A czemu on wybudował tutaj jakiś zamek i teraz jest zły?
Kiedyś był to taki zrujnowany zamek. Osiedliliśmy się tutaj, bo było tutaj dużo surowców. Wszedł tam pewnego razu. Ostrzegaliśmy go, żeby tam nie wchodzić, ale nie posłuchał nikogo. Znalazł silne wyposażenie i był silniejszy w ogóle od wszystkich. Sam się z nami królem, nie mogliśmy mu się w ogóle sprzeciwić. To było coś okropnego. Jak widzicie, uwięził tutaj naszego jedynego obrońcę, świnie nasze. Tutaj pobierze te wszystkie rzeczy,
O nie.
Musimy je uwolnić.
stworzenia, żeby poświęcić je bogom, żeby nie niszczyli jego zamku.
Nie mogę tego uwolnić.
Cóż, to wiele wyjaśnia.
A, sorry.
Tak się działo z każdym podróżnikiem. Już myślałem, że wami też się tak stanie.
No.
Czyli tam parten jest samoznawczym królem.
Ale może uratujecie tą smutną krainę.
Bo nas uwiąza, tam, bo utknęliśmy, ale udało nam się wydostać.
Tak. Te wszystkie statuetki, co tutaj są, to my je budowaliśmy.
Repelio!
Wszystko kazał nam, albo groził, że zabije nas.
O, my mogą wyjść.
Uratujmy ich.
Musimy ich uwolnić.
Kurde, trzeba jeszcze zniszczyć. Ofiara.
Wow.
Bo żeby świni nie zabił. A druga już żyje swoim życiem.
Ej, jest! Strzała.
Skąd on nas strzela?
Stop.
Ej, chodźcie, znalazłem coś. Posłuchajcie, chodźcie.
Tak, jego dom, brawo, znalazłeś jego dom.
No tutaj
Wybitnie.
Ja to jest skrzynia
A
dużo w domu nie mam.
tutaj.
czemu zabierasz itemy?
Tylko możecie się wziąć na
Spyglass i
Ja nie
wszystkie dodatki.
Barden to idiot.
zabrałam, tutaj tylko to było i znalazłem.
Chwila, zostawię kraty.
I ten golem od razu pomaga, widzicie? Już idzie zabijać potwory.
No, Barden to idiot. Ja wadź Dana Bardena, matka go nie kocha. Walony śmieć każe nam płaci za życie, oby zdech.
Jak dobrze.
Taki pedał z niego ostatnio przyszedł, zaczął cicha bić pasem. Gdy ktoś mógł nas uratować od tego złoczyńcy.
Ofiara.
Zapewne Eustachy, ty to napisałeś.
No, to mój pamiętnik. Wielu moich znajomych już tu nie ma, porwał ich wszystkich do zamku. Bo ktoś ostatnio nie przyniósł świni na poświęcenie.
Widzieliśmy jednego w zamku, był uwięziony. Tam był ktoś.
No właśnie.
I właśnie znalazłem dźwignię, klucz do klatki. A byśmy musieli tam wrócić, żeby go uratować.
O!
Mhm.
A tutaj jest rzecz...
Co to jest wejście? Fabryka ciepła do
Jakiś bunkier?
Fabryka ciepła.
srebra.
Fabryka ciepła.
No taka fabryka ciepła. Dzięki temu mamy ciepło, bo on nie daje nam ciepła. Większość ciepła i tak bierze do swojego zamku, żeby było mu ciepło. O, chyba sam to nie wyjdziesz, kolego.
Nie wiem, jak Cooper teraz stanowicie. Ma ktoś coś?
<laughs> Powodzenia.
Ma wodę. <laughs>
Ja nie wiem, to strasznie jedna fabryka ciepła.
<laughs> Chyba musimy zrujnować.
Ma ktoś perły? Ktoś ma?
Nie. Nie.
Nie.
Tam czyjeś
Wojtek chyba ma.
Aż
Nie.
zobaczę.
strzał.
Bo elytrę zostawiłam. W domu. Nie mam.
Ej, moje co?
Nie, tylko <laughs> zobaczyłem.
No, nie pozwalam, to jest moje prywatne.
Dobra, idźcie dalej, ja go wyciągnę.
Dobra.
Swoimi siłami.
Tutaj jeszcze mamy mały namiocik, taki ładny.
Rzucę mu linę.
One strzela.
Moje skarby.
Nie.
Strzela stamtąd.
Tutaj drewno, tutaj jest taki mini bunkier.
O.
Ja tej wziąłem już, jakby co.
Tak naprawdę to jest... Tu mszy robimy.
Się moje
Tu jest kościół taki.
Alchemia. Breaking Bad.
Zapiszmy.
I tam na górze jest dom drwala.
Jeszcze tam był dom wędkarza tutaj chyba, coś takiego.
No, tam był jeszcze.
Ale już widzę, widzieliśmy.
Ale większość osób się wyprowadziło, udało im się uciec.
I jeden zginął.
Ała, kto mnie zestrzelił?
Tam jest ten Barden chyba.
Sporo drewna tu jest.
Tam chyba gdzieś jest ptak, chyba go widziałem. No on tam jest. Jest na tym dziwnym ptaku, tak jakby.
Sporo, nie wiem,
Nie wiem, czy to ptak, ale...
O, tam jest kolega mój. O, tam na górze sobie stoi.
No, bo mnie strzelił. Idziemy do niego.
O.
Dobra, co teraz robimy? Ten Emil.
No, musimy uratować tylko Wiktora, bo to w tym sumie przyszliśmy.
Mam pomysł.
No to musimy tam wrócić.
To jest to samo.
Mam tylko jedno pytanie.
Jakie?
Eustachy.
Wiecie, czemu się tepać z tym blokiem?
A...
Bo przyszliśmy tu w sumie, żeby znaleźć świątynię, ale nie wiem, czy ty o coś o tym wiesz. Eustachy?
Kupię.
Plan.
Stachy, wiesz coś może o świątyni? Czy nie?
O świątyni?
O, o.
No tak średnio.
Hi.
Tam coś jest, tam nic nie ma.
Może tam Bartem coś wie. W końcu składa ofiary bogom.
Nic nie widzę.
No, raczej
Musimy do niego iść, żeby zapytać.
Musimy kogoś składać te ofiary.
Najpierw go pokonamy, później zapytamy.
Stachy.
A!
Stachy umarł.
Nie! Nie mogę się dostać.
Nie, Eustachy! Uratuję cię.
Za nie mogę.
Gdzie?
Szczęście miałam z Tomkiem.
Tylko się nie ruszaj.
O!
Gdzie on teraz jest?
On tam jest.
Zapiąłem rękę.
Jak?
Cóż, no to...
O, dobra. O, dobra.
O. Speed bridge.
Myślę, że musimy tam wejść tak samo jak przyszliśmy.
O!
O, trzeba tam wejść do góry znowu i go pokonać. Bo jak tam wejść, to się
Ej, w sumie to chodźcie, bramę zniszczymy od razu.
Nie!
Chodźcie bramę zniszczyć.
Mhm.
Już nie robimy secret entrance.
Dobra, ej, w jego uwagę możecie ten, wiecie, żeby na was był skupiony, a my się nim zajmiemy.
Pokonaliśmy już strażników.
Nie, on... Idę pod ich. Pokonam go. Idę bohaterem.
Jestem, nie mogę rozwalić tej bramy, nie mogę.
To ja rozwalę.
Gdzie brama, co?
O! Dobra.
O, tu jesteście. O, tu jesteście.
O.
Nareszcie go uwolnimy.
W końcu jest wolny.
Dajcie mu coś może. Jakieś itemki.
Dam mu jedzenie.
I teraz szybciej piszę.
A i potka regeneracji masz. On stawia tabliczki. Dzięki. Spotkaliście Eustachego? Tak, spotkaliśmy go.
Mhm.
Może jakąś zbroję, bronię mamy dla niego?
Nie bij już.
To mój kolega.
Czy jedzenie mu dajmy.
No mówił nam. Ja nie mam żadnych itemów. A nie mam, chwila.
Ty masz itemki na pewno.
Legendarne buty masz.
Ja nic nie mam.
I złoty miecz.
Daj mu miecz może?
Podobno.
I topór Hastura. Używaj toporu Hastura, bo ma dużo jest silny.
Dam mu jabłko. I jedzenie jakieś.
Nie mam złapy, ja nie najlepszą siekierą.
Mamy dużo rybek. Ma ktoś jakąś zbroję, którą ktoś nie używa?
Ja mu dałem tylko, ja miałem tylko buty.
To chyba wszystko.
A gdzie Hubert jest?
Idę do góry i tego wbić do góry.
Ano. Nie dość, że jest sługą bogów, to jeszcze jest frajerem.
O, da się tego.
No, jebać ten Bardena.
O, nie zadziałało.
Ale pamiętajcie, musimy się dowiedzieć, gdzie ta świątynia.
Tam, gdzie ty mieszkasz.
Myślę, że on musi coś wiedzieć.
Myślę, że tam się tak dzieje.
No nie.
To mi, co mi nam auto są? Pan patent, ty.
Na pewno to zadziała.
Kupcie, czekaj na nas.
Kurwa, Dream.
No, mam się tepać.
Be Dreamem.
Tak.
Zadziałało, ale dupa.
Gdzie mamy?
4. Ej, tu jest.
Dobra.
Ej, tu jest.
Jestem tu. Biegniemy.
Co jest w skrzyni? Co ten tam Barten tam robi?
Nie, świnie zabija!
Nie, on się nie zabija, ja spadłem. Zabij się go.
Nie, to był pewnie...
Poświęcił ją.
To był drugi to pewnie był kolejny kolega Eustachego.
O Bóg!
Zabij się go.
Z Panadu.
Bijemy go. On mi lepiej.
No, tym razem nas tam nie sepnie. O fuck, ale mnie bije.
Jestem nieśmiertelny, ja
Przepraszam.
Do lawy go!
jestem. Ja jestem nieśmiertelny.
Do wora, a wór do jeziora. Kurde, zatruł mnie czymś.
Dawać tego frajera, suka sapogów. To wyposażenie serio jest silne.
To mnie strzelił trucizną. Kto ma truciznę łukiem? Zestrzelił. Biden. Biden.
Bijemy go.
Umieram, dobra.
O, dobra, uciekam.
Mam stak jabłek złotych, on mnie nigdy nie zabije.
O nie, Wiktor!
Pomóc mi to się kwasuś.
Wiktor, nie.
Nie po to się ratowaliśmy, żebyś zginął.
Wiktor, nie idź, nie atakuj, bo umrzesz.
Wiktor chce zemsty, rozumiem to.
Bo Eustachy chyba gdzieś uciekł.
No.
A Eustachy został w wiosce przecież.
No.
A może się...
Nie, nie, idzie po mnie.
On
Nie trafiłem.
On chyba jest wkurzony, że zniszczyliśmy mu akwarium.
nie, no się nie leczyłem ani razu, mam prawie 2 HP na jego. Dostał z łuka. Dostał.
O, ja lepiej trafiam w Emila niż tego Dan Bardena.
Dostał. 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 Trzy razy.
O, ale walka. Nie chcę oglądać. Nie, nie idźcie po mnie.
On jest super silny. Czy to jest przez to, że składa ofiary bogom?
Mój totem.
Pójdź potem.
Oj.
Oho. Zabiliśmy go.
O.
To było ciężkie.
Czemu?
No.
Chcesz coś powiedzieć tam, Barton?
<laughs>
<laughs> Zabijcie się! Nienawidzę was! Chcę żyć!
Myśmy cię...
Użyj fikle.
Daj mi żyć!
Powiedz, co wiesz o bogach.
Nic nie wiem! Nie powiem wam! Nie zdradzę Bogu!
Nie zabijaj!
Nie! Nie zabijaj mnie! Daj mi żyć, daj mi jeszcze jedną szansę! Jeszcze...
<laughs>
Wykończył go.
Utfy, zabił go. Mogliśmy o niego informację wyciągnąć.
No. Może to było okrutne, ale w sumie ten król był okrutny. I rozumiem ból Wiktora, bo odciął mu język i nie może gadać do końca życia.
No.
Cicho! Cicho!
I za pomoc.
Ej, git, cicho jesteście.
Nie ma za co.
Dobra, idziemy chyba.
Widziałeś to, Tomek? Co się stało?
Nie widziałam.
Mam jakoś pomóc? Tak. Może wiesz, gdzie jest ta świątynia dla ogniowa? Znaczy lawowa.
Au.
Creeper, creeper.
Niestety nie. A. Nikt nie wie, gdzie jest ta świątynia, gdzie ona może być.
Cóż.
Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Możliwe, że w tej wieży coś jeszcze jest.
No to wróćmy tam.
No, dobra, ale Wiktor, jak chcesz, to...
Ale może tutaj jest coś. A może tutaj jest coś w tym.
Żyj swoim życiem.
No zaraz będziemy szukać, ale Wiktor, jak chcesz, to możesz wracać, nie wiem, może chcesz do naszej bazy pójść.
Może tutaj jest coś, Wojtek. Tutaj.
Mamy bazę taką. Dobra, powiem ci to ucha na miary.
A ja chyba powiem, gdzie trzeba iść. Ja chyba.
Dobra, i tam masz... No. Jak wiesz, gdzie jest świątynia w dżungli, to znajdziesz tą bazę.
A tutaj może pójść, to jest lawa w środku, może tam się
O, wykopał.
Dobra, nara.
jakoś uda wejść.
Szczęście.
Dobra, idziemy do środka.
A tutaj się da wejść, to jej to się tutaj. Tam do góry, tam się jest lawa.
Raczej nie.
A po co to idziemy do góry, Wojtek, znowu?
No bo...
Może tam coś zostało.
Właśnie. Mi głupi creeper zepchał z góry. Cheater.
Nie!
Z tych coś to jest tych skrzyniach potrzebnego.
Tutaj są strzały. Ja nie potrzebuję strzał. Ty też.
Ty nie masz może przypadkiem, Wojtek, mało strzał właśnie?
Mam 57 harmi.
Dobra, ja wezmę sobie.
Ty weźcie, ja i tak mało używam. Ofiary dla bogów.
Ja mam stąd tam jest.
A no to wiem, gdzie wszyscy pozostali jego koledzy Eustacha są już.
Też chcę zostać ofiarą. A.
To jakaś skrzynia.
Ej, tu jest skrzynia.
A? Nic nie ma.
To jest jakieś wrota piekieł.
Nic nie ma.
Powiedz tylko słowo, a wrota piekieł się przed tobą otworzą. O jakie słowo chodzi?
Among Us. Among Us.
A.
No to pokaż tą książkę.
Wrota piekieł. O! O!
Co się dzieje? Co się dzieje?